Zagrajmy <clears throat> jeszcze raz tutaj łowca sekrety, tak? Jeżeli tak dobrze idzie, no to próbujemy, że tak powiem, iść za ciosem. Też chciałbym, żebyście tu widzieli jakieś porażki, tak? To nie tylko, że ja tutaj wygrywam ciągle, tak? Tych porażek jest też mnóstwo. Co tu wam doradzić? Odrzucę tą <clears throat> wężową pułapkę. Myślę, że chociaż mamy do czynienia tutaj, no właśnie, mamy do czynienia, dobra, ja zostawię te trzy karty. Zostawię. No zobaczymy, czy to jakiś błąd z mojej strony, czy nie. Zagrajmy sobie taką kartę. Przyzwijmy kopię. Niech przeciwnik się martwi, tak? O, tutaj chodzi o to, żeby on tu <clears throat> nazbierał tych kryształów many. Dużo, tak? Dużo. Zagrajmy jakiś sekret. Ale może zagrajmy tu taki sekret. On może użyć <clears throat> mocy specjalnej, jednego z nich zniszczyć, więc tutaj by ten sekret nam nie dał za bardzo. Za bardzo nam. Użyjmy mocy specjalnej, zadajemy 2 punkty. No tu oczywiście staramy się zmniejszać cały czas. No mamy <clears throat> 2 sekrety, tak? Ta talia polega na tym, żeby te sekrety tutaj mieć. Ok. Zastawiliśmy się tutaj prowokacją, tak? Ale nie możemy pozwolić na to, żeby on tutaj zaatakował, więc lecimy na niego. Lecimy na niego. Zagrajmy taką kartę, moc specjalna kosztuje 0. No i te 2 punkty tutaj staramy się umieszczać w twarz, tak? Co jest możliwe, to w twarz.
No już ma 8. Masakra normalnie. Prowokacją się zastawił. Prowokacją. Cóż możemy zrobić? Mamy tutaj już taki sekret, nie możemy takiego dać. Zagrajmy może te hieny. No ale polećmy tutaj. 4, 5 i 6. No nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Przyzwiemy te hieny. Może one coś tutaj pomogą nam. Ma dwie karty, no dobrał jedną, ma 3. Dobierze. Okej. Mamy sekret, no znowu musimy te hieny przyzwać chyba, bo nie ma wyjścia. Ale lećmy, lećmy tutaj cały czas, tak? Im mniej, tym lepiej. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj <clears throat> mamy zapełnioną całą rękę, więc ta pułapka nam tutaj nie stanowi, że tak powiem. No ale bynajmniej mamy tutaj do wyboru. Okej, no musimy lecieć na tą prowokację, tak? Tutaj 3. Tutaj musimy polecieć 2 razy. I tutaj musimy polecieć 2 razy. Tym już polećmy w twarz. I przyzwijmy tutaj. I moc specjalna. 2 punkty, także zostało mu 4, tak? Ma dwie karty. Co prawda 10 kryształów many. No teraz dobrał jedną, to ma 3 karty. Znowu tutaj dał to <laughs> splugawienie. No musimy zagrać taką kartę i użyć mocy specjalnej. Ta karta nam pozwala <clears throat> na sekret. Więc zobaczymy, jaki sekret nam da. Tak? Jaki sekret? Zwierzęcego towarzysza. Co prawda tutaj nie możemy atakować, no. Nic nam to nie da polecieć. Dobra. Zaczekajmy. Możemy użyć mocy specjalnej, jeżeli się nie uleczy, zagramy moc specjalną i zakończymy. I zakończymy.
No tutaj poleci. Oczywiście. Ale i tak przegrana będzie jego. No tak jak widzimy, wszystkiego nie wygram, mówi tak. Wystarczyło użyć mocy specjalnej i byłoby koniec. No i mamy zwycięstwo, no. Seria, premia <clears throat> za dodatkowe. Mamy ósmy diament na razie, tak. Brniemy do przodu, tak. Brniemy do przodu. Powolutku, ale powolutku, tak. To nie jest tak, że już mamy legendę. Do legendy bardzo daleko. Staramy się tutaj na piąty, co najmniej na piąty poziom w rankingu diamentu być, tak? I wtedy będziemy działać w tym temacie, żeby iść wyżej. Na razie tutaj idzie dobrze, idzie dobrze. Nie jest źle.